Z nami nowy pomocnik warszawskiej Polonii, Vladyslav Okhronchuk. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
No, jak stwierdził speaker po dzisiejszym spotkaniu, okrutnie długo trzeba było czekać na Konwiktorskiej na pierwsze w tym sezonie ligowe zwycięstwo Fortuna pierwszej lidze. Skończyło się dobrze, a jak widziałeś to z perspektywy boiska?
No, byliśmy lepszą drużyną dzisiaj i uważam, że to jest zasłużone zwycięstwo z naszej strony.
Mhm.
Gdyby nie mecz ze Zniczem, powiedziałbym, że trzeba było czekać mojego przyjazdu, ale niestety to jest drugi mecz mój w domu i dobrze, że drugi mecz już skończył się zwycięstwem.
No właśnie, 120 minut za wami meczu ze Skrą Częstochowa. Ty akurat wszedłeś na zmianę, ale tak zapytam ogólnie, czy no mieliście w nogach jeszcze to spotkanie dzisiaj?
No, jeśli chodzi o mnie, to w ogóle nie, a jeśli patrzeć na drużynę, to też mi się wydaje, że wszyscy dobrze zregenerowali, podeszli do tego bardzo profesjonalnie i dobrze się czuli na boisku i było widać tą energię na boisku.
Mhm. No, to, co mogło cieszyć, to o czym też mówił trener Smalec na konferencji prasowej, że wreszcie zagraliśmy w dobrym stylu, tak? Ta piłka nam nie uciekała, nie notowaliśmy dużo strat. Czy tutaj wasz kolektyw, czy bardziej tutaj słabość rywala według ciebie dzisiaj?
No, przede wszystkim zawsze na boisku wygrywa kolektyw i przede wszystkim na boisku zawsze wygrywa kolektyw i trzeba patrzeć zawsze na siebie. Oczywiście może to nie był dzisiaj, Podbeskidzie nie grało, nie wiem, jak Real Madryt, ale przeciwnika zawsze trzeba szanować i niezależnie od tego, z kim gramy, to trzeba patrzeć na swoją grę.
No tak pół żartem, pół serio, możemy się cieszyć, że dokończyliśmy ten mecz w jedenastkę, bo chyba nam <laughs> praktycznie cali byliśmy wykartkowani, jeżeli chodzi o żółte kartki, łącznie z tobą, tak?
No to już, no moja kartka bardziej oczywista była, ale tak ogólnie to już pytania do sędzia.
Mhm. No jako ostatni dołączyłeś do zawodników Polonii, zatem no zapytam, jak z perspektywy tych pierwszych tygodni oceniasz tutaj swój pobyt na Konwiktorskiej, nowej szatni?
No dobrze, dobrze. Fajne miasto, fajny zespół, bardzo dobra atmosfera w szatni. Trenujemy, czyli wszystko dobrze i ostatnio teraz mamy dwie wygrane z rzędu, przed tym remis z Resovią, no i trzeba pracować w tym kierunku dalej.
To jeszcze tylko na koniec zapytam, no czy śledziliście dzisiejsze losowanie Pucharu Polski? No jak oceniasz rywala?
No, robiliśmy tam swoje, jak to się nazywa po polsku,
Zestawienie, losowanie, tak?
no takie też swoje jakby losowanie, to <laughs> mogę powiedzieć, że i tam wygrałem dzisiaj, <laughs> bo napisałem Wisła Kraków i trafiliśmy na Wisłę Kraków.
Aha. Dobrze wytypowałeś. Super. Bardzo Ci dziękujemy za rozmowę i powodzenia w kolejnym spotkaniu.
Dobra, dziękuję bardzo.